Jeśli ktoś myśli o rozpoczęciu swojej przygody z zimowym szaleństwem, z jazdą na nartach lub też na desce, pierwszą podstawową rzeczą jest dobór sprzętu. Przy doborze najpierw kierujemy się doborem butów. Należy dobrać sobie dla początkujących dość miękki but, wygodny. Przede wszystkim musimy w nim spędzić trochę czasu w sklepie, żeby sprawdzić, czy dopasuje się on nam do nogi, czy nigdzie nie uwiera, ponieważ często bywa tak, że mierzymy but, na początek wydaje się ok, potem po kilku godzinach spędzonych na stoku okazuje się, że coś nas uwiera, coś nam nie pasuje i już nie jesteśmy tak zadowoleni i cała przyjemność z jazdy gdzieś ulatuje. Następną rzeczą są narty. I tutaj podstawową taką nartą w obecnych czasach jest narta carvingowa, charakteryzująca się tym, że z przodu jest ona dość szeroka, ma talię, w której jest węższa i na końcu znowu jest poszerzona. Daje nam to to, że wprowadzając narty już w dalszych etapach naszego szkolenia wraz z doskonaleniem techniki, kiedy jesteśmy w stanie wprowadzić nartę na krawędź, porusza się ona nie w linii prostej, lecz po wycinku koła. A dzięki czemu możemy, wprowadzając nartę na krawędź, poruszać się po wycinku takiego koła i robić ładne, szerokie zakręty. Oczywiście jest wiele rodzajów nart, które możemy dostosować do swoich potrzeb, umiejętności. Są to m.in. właśnie narty carvingowe, freestyle'owe, kiedy ktoś chce poszaleć sobie trochę w snowparkach, freeride'owe dla ludzi, którzy lubią pośmigać poza trasami, oraz narty gigantowe, które charakteryzują się dłuższym promieniem skrętu, czyli ta talia jest trochę inna niż w takiej podstawowej narcie i są to narty dłuższe, pozwalają nam robić dłuższe skręty i poruszać się z większą prędkością. Kryteria doboru nart to długość, którą musimy, narta nie może być ani za długa, ani za krótka, natomiast w pierwszych etapach szkolenia krótsza narta daje nam możliwość lepszego panowania nad tą nartą, ułatwia nam skręcanie. Ważne jest też odpowiednie dopasowanie wiązań do wagi, gdyż podczas upadku ta narta powinna nam się wypiąć. Jeżeli się nie wypnie, grozi to niestety kontuzją kolana lub jakiejś innej części ciała. W moim przypadku ja mam 1,70 m wzrostu, poruszam się na narcie o długości 1,62 m i uważam, że jest to dobrze, bardzo dobra długość. Oczywiście narta gigantowa w moim przypadku byłaby nieco dłuższa, narta freestyle'owa mogłaby być krótsza. Jeśli chodzi o kije, dobieramy je w ten sposób, żeby po postawieniu kija na ziemi w łokciu był około kąt prosty. To jest odpowiednia długość, żeby nie jeździć w ten sposób, ani też w ten sposób. Te kije mają nam zapewnić mocne oparcie, abyśmy mogli się poruszać, odpychając od śniegu. Kolejnym niezbędnym elementem każdego narciarza, o którym jeszcze nie wspomniałem, jest kask, ponieważ poruszając się na stoku nie jesteśmy sami i wielu jest ludzi, którzy próbują swoich sił, ale może niekoniecznie liczą się ze swoimi umiejętnościami i może dojść do różnych wypadków, więc przede wszystkim zdrowie.